You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long the love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. But on the way that I stare, there's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Baby, and then it's quite alright. I need you, baby, through our lonely night.
Tak jest najlepiej.
I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me home, I pray. Oh, pretty baby, that I find you stay. Oh, pretty baby, trust in me when I say, I need you, baby, and then it's quite alright. I need you, baby, to our lonely night, and let me love you, baby, let me love you. Dziękuję.
To już przedmieścia gorzki smak. Autobus rusza w krótki rejs. Zdyszana biegnę z żartu w żart, z podróży w podróż, z wiersza w wiersz.
I kocham, tracę, pragnę tak, jakby się chwilą stawał rok, jak gdyby świat wymykał mi się z rąk.
To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Już jesień i latawców klucz, a w kinach tyle pustych miejsc. Z niedawnych zdarzeń ścieram kurz, babiego lata wątłą sieć.
I jestem wiatrem, śpiewam wiatr, jestem trawy źdźbłem, jak biały jacht w nieznany płynę dzień.
To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że
Naprawdę umiem żyć.
Leciał świecąc Judei. Hymn narodzenia śpiewali anieli. Mędrcy nas nie widzieli, królowie nie słyszeli, pastuszkowie postrzegli i do Betlejem wbiegli. Pierwsi wieczną mądrość witali, wieczną władzę uznali, biedni, prości i mali.
Niedobre, nieczułe dziecię, ziemskie matki twej zasługi. Prośby jej na tamtym świecie strzegł długo wiek twój młody, od pokusy i przygody. Gdy cię noc kołysała, ja nad marzeniem namiętnym stałem jak lila biała, schylona nad źródłem mętnym.
Nocy cicha. Gdy wschodzisz, kto ciebie zapyta, skąd przychodzisz? Gdy gwiazdy nad sobą rozsiejesz, kto z tych gwiazd przyszłej drogi twej wyczyta? Głupi. Zaledwie wieści wyobraźnią znają i nam wieszczą o niej bają. Bywałem w niej, zmierzyłem lepiej jej przestrzenie i wiem, że leży za jej granicą marzenie. Nie mogę spocząć, te sny to straszą, to łudzą, jak te sny mnie trudzą.
Noc smutna w więzieniu, tam w mieście wesele. U stołów tam muzyki huczą, przy pełnych kielichach śpiewają ministrele. Tam nocą komety się włóczą, komety z oczkami i z jasnym warkoczem. Kto po nich kieruje łódź w biegu, ten zaśnie na fali w marzeniu uroczem, na naszym przebudzi się brzegu.
My uprosiliśmy Boga, by cię oddał w ręce wroga. Samotność mędrców mistrzyni i ty w samotnym więzieniu, jako prorok na pustyni, dumaj o twym przeznaczeniu.
Modlono się za tobą na ziemi i w niebie. Wkrótce muszą tyrani na świat puścić ciebie. Ty będziesz znowu wolny, my oznajmić przyszli.
Północ niedaleko, tylko zgaś świecę. Widzisz, ogień w oknach bije.
Dobry wieczór.
A wiecie co? Żegoto, idziem do twej celi.
Cela na trzy kroki, u nas taka gromada.
Wiecie co? Pójdźmy lepiej do celi Konrada. Najdalsza jest, przytyka do muru kościoła. Nie słychać stamtąd, choć kto śpiewa albo woła. Myślę dziś głośno gadać i chcę śpiewać wiele. W mieście pomyślą, że to śpiewają w kościele. Dziś jest Narodzenie Boże. Ech, chłopaki, mam i kilka butelek.
Bez kaprala wiedzy?
Kapral poczciwy, sam z butelek korzysta. Przy tym jest Polak, dawny nasz legionista, którego car prze... którego car przerobił gwałtem na Moskalach. Kapral dobry katolik.
I więźniom pozwala przepędzić wigilijną noc razem. Milczycie? Wytłumaczcie, że co się tutaj dzieje? O co nas oskarżono? Jaki powód sprawy?
Powód, że Nowosilcow przybył tu z Warszawy. Znasz zapewne charakter pana senatora. Wiesz, że już był w niełasce u imperatora. Że zysk dawniejszych kupiectw przepił i roztrwonił. Stracił kupców kredyt i ostatkiem gonił. Bo pomimo największych starań i zabiegów nie może w Polsce spisku żadnego wyśledzić. Więc postanowił świeży kraj, Litwę nawiedzić. I tu udał się z całym głównym sztabem szpiegów. Żeby zaś po Litwie mógł bezkarnie plądrować i na nowo się w łaskę samodzierżców kręcić. Musi z towarzystw naszych wielką rzecz wysnować i wiele nowych ofiar carowi poświęcić.
Głodem cię wymorzono?
Dodawano strawy, ale gdyby się widział, widok to ciekawy. Dość było taką strawą w pokoju zakadzić, ażeby myszy wytruć i świerszcze wygładzić.
Jakże ty jeść mógł?
Tydzień nic nie jadłem. Potem jeść próbowałem, potem z sił opadłem. Potem, jak po truciźnie, czułem bole kłucia. Potem kilka tygodni leżałem bez czucia. Nie wiem ile i jakiem choroby przebywał, bo nie było doktora, co by je nazywał.
Jan dziś chodził na śledztwo, był godzinę w mieście, ale milczy i smutny i jak widać z miny nie ma ochoty gadać.
No, Janie, nowiny.
Niedobre. Dziś na Sybir kibitek dwadzieścia wywieźli. Widziałem ich. Za każdym z bagnetem szły małe dzieci, w łańcuchy okute, z ogolonymi głowami. Małe dzieci się, że łańcuchów podźwignąć nie może. Trzymał nogę skrwawioną i nagą. I rzekłem: Panie, Ty co za sądów Piłata przelałeś krew swoją dla zbawienia świata, przyjm tę ofiarę niewinną, za sądów cara ofiarę dziecinną. Nie tak świętą ni wielką, lecz równie niewinną.
Muszę tak długo stać. Łajdaku, cicho leż. Czy go tam kolejesz?
Syp mu na oczy mak.
Zasnął, wpadnę jak zwierz.
Duszę do piekła wlec, wężami smagać piec.
Wara!
Coś ty za kmot?
Belzebub!
No i cóż?
Zwierzyny mi nie płosz.
Ale gdy zaśnie łotr, do mnie należy sen.
Jak ujrzy noc i żar, mnogość i srogość kar, zlęknie się naszych scen. Przypomni jutro sen. Może poprawić się, jeszcze daleko zgon.
Pozwól zabawić się, co ty o niego drżysz?
Co,
Gdy poprawi się on, ja każę święcić się i wezmę w ręce krzyż.
Muszę skończyć sprawę i uciec z tego Wilna w kochaną Warszawę.
Mówiłem właśnie, jaśnie panie, że ledwie rzecz zaczęta i sprawa w tym stanie, w którym jest chory, kiedy lekarz go odwiedzi i zrobi anagnosin. Mnóstwo uczniów siedzi, tyle było śledzenia, żadnego dowodu. Jeszcześmy nie trafili w samo jądro wrzodu. Cóż odkryto? Wierszyki, ale osnowa spisku dotąd jest tajemną.
Tajemną? To widzę, panu w oczach ciemno.
Czy pan rozkaże wpuścić te panie? Kobiety, pan wie, co wychodzą tu co dzień z karety. Jedna ślepa, a druga...
Ślepa? Któż to ona?
Pani Rolison.
Matka tego Rollisona.
Co dzień tu są.
Odprawić było.
Odprawiamy, lecz siada i skwierczy pod progiem. Kazaliśmy brać w areszt, że ślepą kobietą. Trudno iść, lud się skupił, żołnierza wybito. Czy mam wpuścić?
E tam, rady sobie dać nie umiesz. Wpuścić, ale do pół schodów. Czy rozumiesz? Potem ją sprowadź w dół o tak tego, żeby nas nie nudziła więcej swą włóczęgą.
Panie, litości, ja wdowa. Panie senatorze, słyszałam, że zabili. Czyż można? Mój Boże, moje dziecko. Ksiądz mówi, że on jeszcze żyje, ale go biją. Panie, któż tak dzieci bije? Jego zbito, zlituj się, po katowsku zbito. <laughs> Tyś nie widział, te łotry wszystko tobie tają. Wierz mi, panie, tyś łotrów otoczony zgrają. Nie ich pytaj, nas pytaj, my wszystko powiemy, całą prawdę.
Dobrze, o tym pomówimy, dziś nie mam czasu, adieu. Wasz księże, zostań, parę słów mam szepnąć tobie. Szelmy, łajdaki, stoicie przy drzwiach i porządek taki? Skórę wam zedrę. Szelmy, służby was nauczę. Słuchaj, ty idź za tą babą. Panu poruczę, skoro wyjdzie od księżnej, daj jej pozwolenie widzieć syna. Wyprowadź tam, tam więzienie. Potem osobno zamknij, tak na cztery klucze. A propos księdza, pójdź tam, mój czarny cherubie. Masz rumu kieliszek.
Nie piję.
No, kapłanie. Pij.
Nie, jestem braciszek.
Braciszek czy stryjaszek, skądże to wasze ci wiedzieć, co po więzieniach robią cudze dzieci? Czy to wasze ci chodziłeś z wieściami do matki?
Ja.
W jakim klasztorze bractwo twe?
U Bernardynów.
A czy wiesz, mnichu, że ja mógłbym cię powiesić? I obaczym, czy przeor potrafi cię wskrzesić.
Jeśli kto władzę cierpi, nie mów, że jej słucha. Bóg czasami daje władzę w ręce złego ducha.
Pójdź no bliżej. Ostatni raz będę cię badał. Powiedz, kto tobie o tym biciu rozpowiadał?
Tyś powiedział.
Nie mówić tyś? Ha, mnich!
Ha, kapcanie, mówi się panu, jaśnie oświecony panie.
Naucz go tam. Ten mnich widzę z chleba. Daj mu tak.
Widzisz, ośle? Senator się gniewa.
Ach, panie! Wybacz mu, panie! On nie wie, co zrobił. Ach, bracie, tą złą radą tyś sam się już dobił. Dzisiaj ty staniesz przed Bogiem. Pamiętaj, Pan Bóg różnymi znakami ostrzega.
Coś tam to dzisiaj wygląda bardzo mi na szpiega.
Czekamy, posyłamy. Wreszcie przyszliśmy szukać.
Cóż to, jaka gala!
I tu możemy tańczyć, dość obszerna sala.
Patrz, patrz starego jak się wije, jak sapie, oby skręcił szyję. Jak ślicznie lekko tańczysz pan. Patrz, jak łasi się i liże, wczoraj mordował, tańczy dziś. Patrz, patrz, jak on oczami strze, skacze jak w klatce ryś.
Wczoraj mordował i katował, i tyle krwi niewinnej wylał. Patrz, dziś on pazury schował i będzie się przymilał.
Chcę mu scyzoryk mój w brzuch wsadzić lub zamalować w pysk.
Cóż stąd jednego łotra zbadać lub pobić? Co za zysk? Oni wyszukają przyczyny, by uniwersytety znieść. Krzyknąć, że ucznia Jakobiny i naszą młodzież zjeść.
Lecz on zapłaci za męczarnię, za tyle krwi i łez. Nóż świerzbi w ręku, pozwól ubić.
Ostrzegam jeszcze raz!
Ach, szelmy łotry, ach, zbrodniarze!
Muszę cię wywieźć za próg.
Jak to? Czy go tu za nas nikt nie skaże? Nikt nie pomści?
Bóg!
Co to jest? Co to?
Jaka muzyka ponura.
Jak ciemno, patrz, nagle zebrała się chmura.
Cóż to? Czemu nie grają?
Puszczaj mnie! Puszczaj! Ja go tu znajdę! Tego pijaka! Tyrana! Gdzie ty? Znajdę cię! Mózgi na bruku rozbiję jak mój syn! Ha, tyranie, syn mój! Syn nie żyje! Wyrzucili go oknem! Czy ty masz sumienie? Syna mego! Tam z góry, na bruk, na kamienie!
Ty pijaku stary, zbryzgany krwią niewiniątek, pójdź, gdzie ty? Gdzie ty, krokodylu? Ja ciebie tu rozedrę jak mój Jaś na sztuki. Syn wyrzucili z okna, z klasztoru, na bruki. Me dziecię, mój jedynak, mój ojciec żywiciel, a ten żyje. I Pan Bóg jest, jest Zbawiciel.
Ach, nie bluźnij, kobieto! Syn twój zraniony, lecz żyje.
Żyje? Syn żyje? Czyjeż to są słowa? Czyje? Czy to prawda, mój księże? Ja zaraz pobiegłam, spadł, krzyczą. Biegę, wzięli i zwłok nie dostrzegłam, zwłok mego jedynaka. Ja, biedna sierota, zwłok syna nie widziałam. Widzisz, ta ślepota. Lecz krew na bruku czułam. Przez Boga żywego tu czuję krew tę samę, tu krew syna mego. Tu jest ktoś krwią zbryzgany, tu, tu jest kat jego!
Słowo stało się ciałem.
To tu!
To tu.
Nie tu.
Jak blisko, w sam róg domu uniwersytetu.
Okna doktora. Nasz doktor...
Zabity. Od pioruna. Godzin ten pełen rozbiorów. Około domu stało dziesięć konduktorów. Ten go w ostatnim wytropił i zabił.
Panie zmieszały taniec jak panie niegrzeczne. Wynieście ją, wynieście. Pomóc tej kobiecie, wynieście ją.
Do syna?
Wynieście gdzie chcecie.
Syn jeszcze nie umarł, on jeszcze oddycha. Pozwól mnie iść do niego.
Idź gdzie chcesz, do licha. Doktor zabity, ten ksiądz mu przepowiedział. No i cóż z tego? Wiosną idą chmury. Z chmury piorun wypada, taki bieg natury. Przeklęty doktor. Żyjąc nudził mnie do złości. A jak zdechł, patrzę, jeszcze rozpędza mi gości.
Dziwna rzecz. Nie widziałem nigdy tej postaci, a znam go jak jednego z mych rodzonych braci. Czy to we śnie? Tak, we śnie. Teraz przypominałem. Taż sama twarz, te oczy, we śnie go widziałem. On to mnie wyrwał z otchłani. Mój księże, choć jesteśmy mało sobie znani, tylko ksiądz mnie nie znasz. Przyjmij dziękczynienie za łaskę, którą zna tylko me sumienie.
Weź pierścionek, sprzedaj, daj połowę ubogim, na mszę, a drugą na mszę za duszę czyścicową.
Za pierścionek ja ci dam przestrogę. Ty pojedziesz w daleką, nieznajomą drogę. Będziesz wśród wielkich, bogatych i rozumnych w tłumie. Szukaj męża, który więcej niżli oni umie. Poznasz go, bo cię pierwszy powita w imię Boże. Słuchaj, co powie.
Stój to, czy być może? Stój na chwilę, dla Boga.
Bywaj zdrów. Nie mogę. Panie, otom ja, sługa dawny, grzesznik stary, sługa spracowany i niegodny na nic. Uczyń tego młodego świadkiem mojej wiary.
Pokój temu domowi, spoczynek grzesznikowi. Sługo, sługo pokorny, cichy, wniosłeś pokój w dom pychy, pokój temu domowi. Kiedym z gwiazdą nadziei leciał świecąc Judei, hymn narodzenia śpiewali anieli. Mędrcy nas nie widzieli, królowie nie słyszeli, pastuszkowie postrzegli i do Betlejem biegli. Pierwsi wieczną mądrość witali, wieczną władzę uznali, biedni, prości i mali.